Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je: idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Drodzy, gdy czytamy Świętego Jana Apostoła i Ewangelistę, czyli gdy czytamy jego teksty z Ewangelii, z Apokalipsy lub z jego listów, to uświadamiamy sobie, że jest to autor bardzo symboliczny. To znaczy, że to co słyszymy i to co widzimy, ma jeszcze głębszy wymiar, głębszy sens, niż tak po ludzku można by powiedzieć, odbierają nasze zmysły. I rzeczywiście tak też jest i z tym tekstem. On, chociaż taki krótki, to jednak znajduje się w szerszym kontekście dziesiątego rozdziału mówiącym o dobrym pasterzu. Co ciekawe, święty Jan używa do określenia zagrody czy owczarni. Takiego terminu, który oddaje także inną rzeczywistość. Na przykład dziedziniec królewski. I to jest bardzo piękne, że to, co wydaje się być zagrodą u świętego Jana, jest także dziedzińcem królewskim. I gdy Jezus przychodzi o poranku do owczarni, gdy przychodzi do swoich owiec, to przychodzi jak król. Przychodzi jak król. Nie tylko jak zwykły pasterz izraelski, ale jak król. Ale ci, którzy go słuchają, wiedzą, że gdy rości sobie pretensje do tego, aby być pasterzem, to rości sobie trochę pretensje do tego, by być jak Bóg. Dlatego, że Izrael miał jednego króla, Jahwe, Boga, ale nazywali go Izraelici pasterzem. Pamiętacie ten Psalm 23? Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Prowadzi mnie po zielonych pastwiskach. Odpoczywam nad wodą. A więc ci, którzy słuchają Chrystusa, wiedzą, że jest królem, ale nie tylko takim zwykłym ziemskim królem, ale tym, który odwołuje się do samego najwyższego pasterza, którym jest Bóg. Ale to, co ważne także, to to, że gdy Jezus przychodzi o poranku do swoich owiec, do swojej owczarni, to chce zachowywać się wobec niej tak, jak zachowuje się Bóg. I rzeczywiście, gdy popatrzymy kilka rozdziałów wcześniej w tej Ewangelii, to Jezus uzdrawia paralityka. Lud, który był głodny, zostaje nasycony. Jezus tych, którzy byli zlęknieni i płynęli łódką w nocy, Ucisza może, a więc ich też uspokaja. Jezus także uzdrawia ślepego. A więc popatrzcie, że Jezus jest tym, który czyni ludzi pięknymi, stawia ich na równe nogi. Jeżeli doświadczyliście różnych kontaktów, a kontaktów wraz z biegiem lat doświadczamy coraz więcej, to mamy różne osoby, które wchodzą z nami w relacje. Są takie osoby, które dają nam wiedzę. Dają nam doświadczenie, ale są, i z pewnością macie tego typu przekonanie, osoby, które czynią nas pięknymi. I Jezus tu też mówi: Ja nie tylko jestem pasterzem, ale jestem pięknym pasterzem, dlatego że jestem takim, jakim jest Bóg, bo Bóg się tak zachowuje względem nas, że czyni nas pięknymi. Ale niestety jest także drugi obraz. Z którym ewangelista Jan chce nas zetknąć, a mianowicie obraz przedsionka świątyni. To ten sam rzeczownik, ta sama zagroda. Jan używa zarówno do dziedzińca świątynnego, ale także do przedsionka. Ale popatrzcie, co się dzieje na przedsionku. Na przedsionku owce doznają kaźni. Owce są strzyżone. Owce są ofiarowane. Leje się krew. W Izraelu, w Jerozolimie. Na przeciągu świątynnym składano owce w ofierze. Jezus teraz mówi, ja jestem pięknym pasterzem, bo pięknie relacjonuję się z tymi, z którymi właśnie jestem w, w codziennym życiu. Które są to moje owce, a ja jestem ich pasterzem. Ale wy, do których teraz mówię, dokonujecie na nich kaźni, strzeżecie owce. Ja jestem tak jak Bóg, jakbym był ich ojcem, a wy? Zachowujecie się tak, jak czytamy u proroka Ezechiela w 34 rozdziale: Biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie pasą. Czyż pasterze nie powinni paść owiec? Nakarmiliście się mlekiem, odzialiście się wełną, zabiliście tłuste zwierzęta, jednakże owiec nie paśliście. Można zadać sobie takie pytanie, drodzy: Czy to dziecko ma utrzymywać ojca, czy ojciec ma utrzymywać dziecko? Każdy chyba rozumie, że to rodzic utrzymuje dziecko, a nie dziecko utrzymuje rodzica. Chyba, że jest jakaś okoliczność szczególna, gdy rodzic nie może tego uczynić. Ale w tym przypadku może, ale nie chce. Wykorzystuje owce, wykorzystuje ich wełnę, wykorzystuje ich mleko. Ale to nie chodzi tylko o takie zwykłe pastwisko, tylko, tak jak mówiłem, ten obraz Ujana jest bardzo symboliczny. Bo popatrzcie. Że Jan chce nam pokazać, że ta relacja, która była u początku relacją prawdziwą, głęboką, między Ojcem, między jedynym Bogiem a Izraelem, jedynym ludem, który sobie wybrał, była relacją synowsko-ojcowską, a stała się relacją prawną, gdzie, żeby być na miejscu, żeby czuć się kochanym, to trzeba za to po prostu zapłacić. Trzeba dać dobrą wełnę, trzeba dać dużo mleka. Można by to przemienić na inne różne e, wydarzenia takie z życia duchowego czy z życia religijnego, ale chodziło po prostu o handel, o to, że żeby się Bogu podobać, żeby zasłużyć na Jego miłość, to trzeba po prostu być w porządku. Ale wraz z tym całym jakby rozwojem tej relacji, trzeba cały czas sobie poprzeczkę podnosić. A niestety ta darmowość, z którą Jezus przychodzi. Została zmarginalizowana. Jezus zdaje sobie z tego sprawę i mówi, że skoro ja i ojciec jedno jesteśmy, to nie możecie zniekształcać obrazu mojego ojca. Nie zgadzam się na to, żeby relacja, która jest relacją żywą, ojcowsko-synowską, stała się relacją handlową, żeby więź, żeby wiara stała się religią, instytucją, jakimś schematem i strukturą. I z tego nas, popatrzcie, Jezus chce wyprowadzić, gdy staje u, po, u początku dnia, przed zagrodą, a więc przed, e, przed świątynnym, jako król, ale też mówi o sobie, że jestem bramą. Jezus chce powiedzieć, że dokona nowego wyjścia, tak jak kiedyś Izraelici, którzy byli uciskani w Egipcie. Wtedy też potrzebowali wyjścia, potrzebowali pomocy. I Jezus Teraz dokonuje takiego samego wyjścia, a Morzem Czerwonym w tym przypadku jest On sam. Bo kto przejdzie przez Niego, ten będzie mógł znaleźć rozległe pastwiska i będzie mógł w końcu odczuć wolność, którą rozumie Jezus jako relację z Bogiem, jako syn, jako córka do Ojca. I popatrzcie, że Jezus w tym wszystkim nie jest taki abstrakcyjny nie tylko opowiada, a nic nie robi. Jezus bardzo konkretnie działa. Pozwólcie, że wyjdę trochę jeszcze ponad, poza tę Ewangelię z 10 rozdziału do kolejnego 11, dlatego że tam właśnie widzimy, jak Jezus jest dobrym, pięknym pasterzem. Tam mamy konkretną owcę o imieniu Łazarz. I ten Łazarz znajduje się w grobie. Jezus oczywiście wie o tym, że, Jezus, że łazarz choruje, ale nic sobie z tego nie robi. Dlatego, że chce. Aby ten cud, to wydarzenie wyjścia łazarza było jeszcze bardziej, nie tyle spektakularne w tym takim wydaniu, w wydaniu ludzkim, ale aby pokazał, że bardzo ta owca, ten konkretny człowiek może być zniewolony, czy pozbawiony właśnie tej więzi z Bogiem, aż do takiego momentu, który pcha go do śmierci. I tutaj Jezus staje znowu. Przed konkretną zagrodą, przed konkretnym y, przedsionkiem świątynnym, przed grobem łazarza, z którego o własnych siłach nie jest w stanie się wyswobodzić. Jezus mówi tak: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. Ja cię wyprowadzam. Myślę, że możemy mieć skojarzenie z tym, co powiedział Jan Chrzciciel kiedyś w innym y, rozdziale innej Ewangelii, gdy mówi. Że cieszy się na głos oblubieńca, że cały jest uradowany, gdy słyszy głos swego przyjaciela. I dokładnie mamy miejsce, to samo miejsce, albo bardzo podobne wydarzenie, w którym Jezus wzywa łazarza, i na ten głos swego przyjaciela, na żaden inny, tylko na głos swojego przyjaciela wychodzi z, ze swej zagrody, której nie był w stanie o własnych siłach opuścić. Popatrzcie, jaka jest moc miłości, jaka jest moc słowa, które jest całkowicie przepojone miłością do drugiego, nie takim zachowaniem, jakie prezentowali pasterze izraelscy, którzy myśleli o sobie. Jaką moc ma słowo, gdy ty w tym słowie zawierasz całą osobę, do której kierujesz właśnie tę konkretną myśl i to konkretne słowo. Ale Jezus w tym też momencie, w którym wypowiada to słowo, zapłakał. Oczywiście możemy pomyśleć sobie, że Jezus zapłakał, bo wzruszył się, bo przecież jego przyjaciel łazarz leży w grobie. Ale Jezus zapłakał także dlatego, że to słowo, którym wyciągnął łazarza z zagrody, z zagrody śmierci, stało się pretekstem do tego, żeby Jezusa zabić. Bo ci, którzy usłyszeli i zobaczyli, co Jezus uczynił, już postanowili sobie w sercu, że Jezusa muszą za to zabić. I dokonuje się bardzo ważna rzecz, że gdy owca wychodzi z zagrody, gdy owca wychodzi z kajdan śmierci, to Jezus wchodzi na jej miejsce. Nie ma czegoś takiego, co moglibyśmy określić abstrakcją, czy moglibyśmy powiedzieć pustymi słowami. Jeżeli ktoś wychodzi, to ktoś na to miejsce wchodzi. I myślę sobie, że ten motyw, o którym mówił ksiądz Michał, że baranek pasie owce, to jest właśnie ten motyw. Baranek paschalny, który wchodzi w miejsce owiec, żeby one mogły się paść, żeby one znalazły rozległe pastwiska. Nie inaczej. One tylko znajdą rozległe pastwiska, gdy baranek zajmie ich miejsce w tym miejscu, w którym doznawały kaźni. Wtedy one. Jak przez bramę wychodzą i znajdują to, czego szukały prawdziwą wolność, prawdziwą relację z Ojcem, prawdziwą relację z Bogiem. To jest właśnie to, do czego nas dzisiaj ta Ewangelia i w ogóle niedziela pięknego, dobrego pasterza chce zaprosić. Myślę także, gdybyśmy cofnęli się jeszcze do właśnie wczesnego chrześcijaństwa, to właśnie. Pierwsi chrześcijanie, którzy gromadzili się w kościołach, mieli to doświadczenie przychodzącego do nich pana Jezusa nie tylko w sakramentach, nie tylko w słowie, ale także gdy kościół nie celebrował i kościół nie nauczał, to ściany kościoła, ściany świątyni, które były wypełnione freskami, mówiły im o tym, że pasterz tu przyszedł i że pasterz. Się nimi zaopiekuje, że pasterz ich wyprowadzi. W czwartą niedzielę Wielkiej Nocy byłem w Binczarowej i w Binczarowej na odpuście świętego biskupa Stanisława, naszego patrona, patrona Polski, patrona naszej ojczyzny. Tamte ściany są wymalowane wieloma postaciami świętych, ale przez te wszystkie oczy tych świętych. Można odczuwać na sobie spojrzenie Boga, spojrzenie dobrego pasterza, który chce, abyśmy ten wzrok na sobie nosili i abyśmy poprzez to doświadczenie Jego miłości byli wyprowadzani z największych naszych grzechów, także z największych naszych trudności życiowych, bo to doświadczenie miłości jest większe niż każdy grzech. I niż każda niewola. Przyjmijmy zatem ten obraz dobrego pasterza, ucieszmy się nim. I tak jak i w tym Kościele, w którym również mamy witraże, z których Bóg także chce nas swoją miłością otoczyć, abyśmy z tą miłością szli przez nasze życie.